To już dziś zaczynamy remont naszego mieszkania, które przekształcimy w gustowny showroom. To, od czego zaczniemy nasz remont, to gruntowanie. Od tego po prostu zazwyczaj się zaczyna. Ja przy tej okazji będę chciał Wam troszeczkę o tym gruntowaniu opowiedzieć. Pamiętajcie jednak, jeżeli macie jakieś własne opinie, własne doświadczenia, przemyślenia, jeżeli chcecie powiedzieć, że warto zrobić coś inaczej, koniecznie zostawiajcie te informacje w komentarzach. One będą bardzo przydatne dla innych widzów, a ten kanał tworzymy po prostu razem. Jednocześnie muszę Was przeprosić za echo i różnego rodzaju stuki, które będzie na pewno tutaj słychać. Są to warunki klasycznego remontu, także nie jesteśmy w stanie od tego uciec. Wierzę, że z każdym kolejnym nagraniem będzie lepiej, ta przestrzeń będzie się wypełniała. Tymczasem przejdźmy do naszej opowieści. Zacznijmy więc od tego, po co w ogóle gruntujemy. Gruntujemy po to, żeby wzmocnić powierzchnię, którą będziemy malować lub w jakiś sposób przerabiać. Postaramy się również w ten sposób związać luźne ziarna, chociażby w przypadku betonu. Również takie gruntowanie zmniejsza i wyrównuje chłonność podłoża. Dzięki temu, kiedy nakładamy chociażby farbę, wychodzi nam to równiej, ładniej i przy okazji po prostu tej farby dużo oszczędzamy. Gruntowanie wykonujemy pod większość prac związanych z modyfikacjami podłoża. Gruntujemy więc pod malowanie, tapetowanie, kładzenie hydroizolacji czy płytki. Takie gruntowanie należy wykonać właściwie zawsze, kiedy powierzchnia, na której będziemy pracować, jest chłonna. Czasami możemy to bardzo, bardzo prosto rozpoznać. Chociażby jeżeli kupiliście sobie nowe mieszkanie od dewelopera, wchodzicie do niego, jest ono pomalowane farbą deweloperską, prawdopodobnie kiedy dotkniecie takiej ściany, przejedziecie przez nią palcami, na waszych palcach zostaną białe ślady, wtedy wiecie, że ta powierzchnia troszeczkę pruszy, jest chłonna, trzeba ją solidnie zagruntować. Wyjątków jest właściwie niewiele. Gruntować nie musicie, jeżeli chociażby remontujecie mieszkanie, które było wcześniej malowane farbami emulsyjnymi. Te farby domyślnie dobrze wiążą wszystkie cząsteczki, domyślnie troszeczkę gruntują tą powierzchnię, więc w takim wypadku gruntowanie jest albo niepotrzebne, albo wystarczy zagruntować jeden raz. Kiedy już postanowicie gruntować, pojawi się pytanie, jaki grunt wybrać. I kiedy pójdziecie sobie do takiego marketu budowlanego, okaże się, że tych gruntów jest cała ogromna ściana, a ja przecież mówiłem, że to jest prosty wybór. No właśnie, tych gruntów jest naprawdę dużo, ale wybór wciąż jest prosty. Przyznam się, że ja wybieram grunt na podstawie po prostu sprawdzonych marek. Wybieram również jeden po prostu z dwóch najpopularniejszych typów gruntów. A dwa najpopularniejsze typy to grunty wiążące, które bardzo dobrze się sprawdzają pod farbę. Tutaj macie na tej ścianie grunt wiążący, on zazwyczaj jest biały i właśnie dedykowany pod farbę. I mamy również grunty głęboko penetrujące, które się sprawdzą chociażby, nie wiem, podklejenie płytek, jakieś tam poprawki szpachlujące i tak dalej. Taki grunt macie tutaj.
Często to jest taki grunt, który ma troszeczkę taki mleczny kolor, przez co nie jest idealny pod farbę, ale również jest to bardzo dobry grunt do wielu, wielu zastosowań. Ponadto mamy jeszcze dwa rodzaje gruntów, na które możecie trafić. Możecie trafić na grunty silikonowe. Są to grunty, które są teoretycznie dedykowane pod farby silikonowe. Natomiast jeżeli chodzi o nie, oczywiście dobrze się sprawdzą pod te farby silikonowe, nie są obowiązkowe w tym wypadku. Druga sprawa, mamy również grunty szczepiające. Grunty szczepiające są gruntami przeznaczonymi pod powierzchnie mocno pylące, chociażby świeżo wylany beton, one się tam sprawdzą najlepiej. Ponadto w sklepach znajdziecie także koncentraty do gruntów. To są takie zestawy, dzięki którym przygotujecie sobie w domu sami grunt, postępując zgodnie z instrukcją producenta. Ja osobiście takich nie stosuję. Grunty są na tyle tanie i łatwo dostępne, że nie czuję potrzeby, żeby jeszcze dokładać sobie dodatkowej pracy przy ich wykonywaniu. Jeśli natomiast macie jakieś ograniczenia transportowe lub w zakresie przechowywania, taki grunt może być dla Was rozwiązaniem. Odpowiednio wykonany będzie na pewno równie dobry. Ja do dzisiejszych prac wybrałem dwa grunty. Pierwszy to Atlas Unigrunt, taki bardzo powszechny, dostępny w każdym markecie budowlanym. Jest to grunt wzmacniający, czyli ten, który zastosowałem na tej jaśniejszej ścianie. Drugi grunt, który zastosowałem, to Ceresit od Henkela, taki troszeczkę bardziej żółty, widać to od razu w opakowaniu. On jest nałożony na tą ścianę, to jest ten grunt głęboko penetrujący. Żaden z tych produktów nie jest reklamą sponsorowaną, nie mamy przy tym nagraniu żadnych dodatkowych partnerów, dlatego są to moje czysto praktyczne rekomendacje. Natomiast inne grunty również będą dobre, po prostu akurat te były na półce w sklepie, kiedy do niego wszedłem, a szukałem podobnych produktów. Oczywiście poniżej nagrania znajdziecie linki do tych dwóch produktów wraz z cenami, żebyście mogli sobie je zakupić możliwie najtaniej. Natomiast jest jeszcze jedna ciekawostka. Niedawno w sklepach pojawił się nowy rodzaj gruntów. Są to grunty o dosyć gęstej, żelującej się konsystencji. One są w ofertach kilku producentów, ja kojarzę chociażby Atlas NKP. Są to produkty, z których jeszcze nie miałem okazji korzystać, a wydają mi się bardzo ciekawe. Dlatego jeżeli macie z nimi jakieś doświadczenia, mieliście już okazję je wykorzystywać, koniecznie zostawcie w komentarzach mi informację, czy są one warte uwagi, jak się Wam z nimi pracowało. Czekam na Wasze informacje. Gruntować można pędzlem, gruntować można wałkiem. Ja osobiście wybieram pędzel. Raczej taki pędzel duży, z długim włosiem, miękki, w który bardzo ładnie grunt sobie wnika. Nic mi nie chlapie, mogę dosyć precyzyjnie gruntować w rogach, mogę dosyć precyzyjnie gruntować zagrzejnikami, także to gruntowanie wypada naprawdę efektywnie. Miękkie włosie również bardzo pomaga przy rozprowadzaniu. Jeżeli wybierzecie wałek, tutaj może Wam troszeczkę chlapać, tutaj Wam może troszeczkę kapać. Oczywiście wybór należy do Was, to jest moja rekomendacja.
Na koniec trzy krótkie porady. Jeżeli gruntujecie ściany, zapewne chcecie zagruntować również sufit, bo jego również malujecie. Natomiast jeżeli gruntujecie ściany i sufit i został Wam nadmiar gruntu, koniecznie zagruntujcie sobie również podłogi. Nie jest to obowiązkowe, ale dzięki temu nie będą one Wam pylić, będzie Wam się pracowało przyjemniej, wszystko będzie wychodziło lepiej. Dodatkowo, jeżeli skończyliście już gruntowanie, za każdym razem dokładnie umyjcie pędzel i wałek. Grunt, kiedy zaschnie, zrobi się twardy. Ten wałek lub pędzel z tym zaschniętym gruntem nie będzie się nadawał do niczego, także koniecznie o tym pamiętajcie. I to tyle z mojej strony na temat gruntowania, ale to dopiero pierwsze nagranie z serii. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, przydał się do czegoś, pamiętajcie kliknąć subskrybuj, dzięki temu będziemy mogli tworzyć po prostu więcej. Jeżeli macie jakieś uwagi albo pytania, koniecznie zajrzyjcie do sekcji komentarzy, tam będziemy sobie wszystko wyjaśniać i tworzyć ten kanał wspólnie. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.